Sasaki i Miyano to kolejna festiwalowa manga. Spodziewałam się słodkiego shonen ai. Czy moje nadzieje na słodką i uroczą komedyjkę się spełniły? No niestety nie. Shonen ai jest, tu tyle co kot napłakał. Co gorsza, ta manga jest nudna i chaotyczna. Miała to być też komedia, ale ja jakoś nie zauważyłam tutaj nic śmiesznego. Mamy dwóch uczniów chodzących do męskiej szkoły. Jednym z nich jest Miyano, który uwielbia mangi B L i mocno się z tym kryje, oraz Sasakiego, któremu spodobał się kobiecy z wyglądu kolega. Sasaki pierwszy raz trafia na Miyano, kiedy ten zgłasza bójkę, a Sasaki idzie rozdzielić walczących. Jednak tego tutaj nie zobaczymy, jak ich rozdziela. Potem Sasaki chodzi za Miyano i wciąż pożycza od niego mangi B L, a to znowu przynosi mu ciasteczka, a Miyano nie zauważa w tym nic dziwnego, chociaż naczytał się tyle mang yaoi i wszędzie widzi schematy z tych mang. Sasaki wciąż podkreśla, jaki to Miyano jest słodki i kobiecy, tak często, że czytając ma się tego po prostu dość. Manga ma śliczną kreskę, ma też dwie kolorowe strony, pod obwolutą mamy dodatkowe historyjki. Myślałam, że to będzie takie słodkie shonen ai, ale ta manga jest po prostu strasznie nudna i do tego chaotyczna. Manga jest taka krótka, a i tak czytanie jej się dłuży, bo kompletnie nic się nie dzieje. Co gorsza, jest tutaj chaos. Niby można się zorientować, czytając na pierwszej stronie nazwy rozdziałów, gdzie podane są miesiące, ale czytając nie zerka się wciąż na pierwsze strony mangi i czytając ciężko jest wyczuć, co się dzieje w tej historii teraz, a co działo się wcześniej. Zazwyczaj można się dopiero zorientować pod koniec danego rozdziału, czy było to wspomnienie, czy obecna sytuacja. Manga początkowo wychodziła w Pixiv, dlatego jak większość mang, które powstały w wersji elektronicznej, jest dosyć cienka, ale w tym przypadku jest to jej zaleta. Manga ma już osiem tomów i jest jeszcze nieskończona. Ja nie polecam i na pewno nie będę kupować tego tytułu dalej. Wynudziłam się i ledwo dałam radę to przeczytać, acz i tak jest lepsza niż na przykład Beztroskie Dni. A wy znacie ten tytuł? Co o nim sądzicie? Może go kochacie? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki, cześć!